Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Produktem reakcji alkenu z wodą bromową jest związek chemiczny zawierający osiemdziesiąt pięć przecinek zero dziewięć procent bromu, dwanaście przecinek siedemdziesiąt osiem procent węgla oraz dwa przecinek trzynaście procent wodoru. Ustal wzór sumaryczny węglowodoru, jeśli masa jednego decymetra sześciennego tego związku chemicznego w warunkach normalnych wynosi jeden przecinek dwadzieścia pięć gramów. Dobra, zaczynamy od końca, że jeden decymetr sześcienny całego związku chemicznego tego węglowodoru posiada masę jeden przecinek dwadzieścia pięć gramów. Ok, dalej. Mamy tutaj decymetry sześcienne, czyli musimy sobie tutaj to powiązać z gazami, zwłaszcza że mamy tutaj podpowiedź, że jeszcze w warunkach normalnych. A my wiemy, że jeden mol to dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetry sześcienne. Ok, to teraz to wskakuje nam tu i sprawdzamy masę, ale całego tego związku. To, co jest po skosie do x, ląduje nam w mianowniku w dzieleniu, to, co jest po drugim skosie w liczniku w mnożeniu, decymetry się skracają, no i mamy dwadzieścia osiem gramów. Ok, no to tak, dwadzieścia osiem gramów zawiera cały ten związek. My wiemy, że mamy szukać węglowodoru, czyli alkenu. Wzór na alkeny to jest C N H dwa N. Jak przejdziemy sobie do układu okresowego pierwiastków chemicznych, to widzimy, że masa C to dwanaście unitów, czy inaczej dwanaście gramów. To maksymalnie nam się tutaj mogą zmieścić dwa te węgle. No bo jakby były trzy, to już mamy trzydzieści sześć za dużo. No to C dwa, to tutaj będzie H cztery. No jak sobie tutaj sprawdzimy tą masę, no to dwanaście razy dwa to dwadzieścia cztery i cztery wodory po jednym gramie to C dwa H cztery, czyli jest to eten. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.